Sektorowa Rada do Spraw Kompetencji Sektora Finansowego. Siedem lat działalności, bilans zamknięcia czy otwarcia. Ten tytuł jest nieprzypadkowy, bo w tej chwili wchodzimy w siódmy rok funkcjonowania Sektorowej Rady i stawiamy sobie pytanie, co dalej? Co dalej, jeśli jako grupa profesjonalistów, reprezentacja sektora finansowego, chcemy być użyteczni i chcemy wnosić wartość do rozwoju ludzi sektora finansowego. Dzisiaj bardzo nam zależy, aby zachęcić Was do zgłaszania swoich opinii, rekomendacji i podpowiedzi, co dalej dla Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji Sektora Finansowego. Ale tak jak powiedziałam, króciutko nasze przedstawienie. Kim jesteśmy jako Sektorowa Rada? To jest różnorodne i silne grono reprezentujące sektor finansowy. Mamy przedstawicieli banków, instytucji finansowych, ubezpieczycieli, rynku kapitałowego. Macie listę tych instytucji, które od ponad sześciu lat wspierają działalność Rady. Mamy przedstawicieli wszystkich wiodących organizacji branżowych. Mamy silną reprezentację środowiska akademickiego, z czego ogromnie się cieszymy. Są z nami przedstawiciele partnerów społecznych, bardzo ważny głos w Radzie. Mamy wreszcie stowarzyszenia branżowe i instytucje publiczne, Giełda Papierów Wartościowych i Ministerstwo Finansów w roli obserwatora. Działamy w Polsce w ramach systemu sektorowych rad, których, może nie wszyscy z Was wiedzą, jest już w Polsce siedemnaście i działamy w ramach projektu realizowanego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości. Zawsze podkreślam, że sektorowa rada to ludzie. W Radzie działa i angażuje się w pracę grono ponad czterdziestu czterech, w zasadzie czterdziestu czterech członków i członków obserwatorów. Nie sposób tutaj wymienić wszystkich. Prezentuję tutaj listę osób, która na dzisiaj wchodzi w skład prezydium Rady. Pozwolicie, że ich wymienię. Pan prezes Krzysztof Pietraszkiewicz, przewodniczący Rady. Pan Andrzej Maciążek, wiceprzewodniczący Rady, na co dzień wiceprezes Polskiej Izby Ubezpieczeń. Pan Bartłomiej Górniak, wiceprzewodniczący reprezentujący Bank P K O S A. Pan profesor Maciej Ławrynowicz, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu. Pan Maciej Stroński, wiceprzewodniczący Rady, przedstawiciel partnerów społecznych i ja w roli animatorki.
Zaczynaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku i planowaliśmy naszą pracę do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w pierwszym etapie naszego funkcjonowania. I już wtedy mówiliśmy, że będziemy przechodzić ze starego świata do nowego świata. Wiedzieliśmy, że to będzie zmiana, bo będziemy funkcjonować w megatrendach i w czwartej rewolucji gospodarczej. Nie wiedzieliśmy, że po drodze spotka nas, nas wszystkich pandemia i wreszcie, niestety, wojna w Ukrainie. W tym otoczeniu staraliśmy się przez cały ten czas być swojego rodzaju sektorowym think tankiem dla rozwoju i dla transformacji kadrowej sektora. Czy to nam się udało? Spróbowałam zrobić takie zestawienie najważniejszych celów, które nakreśliliśmy sobie w dwa tysiące szesnastym roku. Wiele z tych celów stało się w tym okresie naszymi wyzwaniami. Na pewno fundamentem działania Rady jest badanie, analizowanie i upowszechnianie informacji, danych o stanie, potencjale i potrzebach kompetencyjnych sektora finansowego. W tym obszarze przez siedem lat zrealizowaliśmy osiem badań. Był bilans kapitału ludzkiego, przyglądaliśmy się obszarowi pracy zdalnej w okresie pandemii, zmierzyliśmy się z, te, z tematem transformacji cyfrowej i przyszłości pracy w sektorze. W zeszłym roku bardzo ważne badanie o pokoleniu młodych pracowników w sektorze finansowym i wreszcie w tym roku badanie, które, no właśnie, ma być bilansem zamknięcia czy otwarcia. Badanie o kompetencjach sektorowych wspierających zrównoważone finansowanie i inwestycje. Dlatego w tym obszarze uznałam, że możemy sobie zaliczyć tę pracę w sektorowej radzie. Drugi obszar, który muszę powiedzieć był chyba jedną z naszych największych motywacji do pracy, czyli tworzenie, proponowanie rozwiązań, które dadzą szansę na wprowadzenie systemowej zmiany w sposobie uczenia się ludzi w sektorze. Przygotowaliśmy i przedstawiliśmy sektorową ramę kwalifikacji i wzorcowe standardy kwalifikacji. Zależało nam na tym, Aby wprowadzić do sposobu kształcenia w sektorze osiem poziomów kwalifikacji, jak drabina, która pokazuje poziom zaawansowania i złożoności kwalifikacji, rozumianych jako certyfikaty. Każdy certyfikat na innym szczeblu drabiny, ale żeby się tam znaleźć, musi być dobrze zaprojektowany, dobrze opisany i potwierdzony, tak żeby każdy użytkownik certyfikatu wiedział, co umie i co potrafi posiadacz danego certyfikatu. Chcieliśmy, żeby te poziomy ujednoliciły sposób patrzenia na kwalifikacje w obszarze kształcenia publicznego i prywatnego, bo te osiem poziomów jest wspólną miarą dla kwalifikacji i w Polsce, i w Europie. Przedłożyliśmy odpowiedni wniosek i propozycję do Ministerstwa Finansów. Niestety nie spotkała się z akceptacją, ale tak jak podkreślam wielokrotnie, mówimy o bilansie zamknięcia i otwarcia, więc może kropla drąży skałę i na pewno nie będziemy ustawać w, naszych, w naszym zabieganiu o dobre standardy i wspólne standardy kształcenia, nie tylko w systemie publicznym, ale również w sektorze prywatnym. Stąd tutaj plus i minus. I na koniec obszar upowszechniania i wspierania rozwiązań służących uczeniu się przez całe życie. Myślę, że ten obszar jest tak naprawdę pracą nad zmianą postaw. Najtrudniejsze i najważniejsze jednocześnie. Ale mottem działania sektorowej rady jest hasło: pomagamy się rozwijać przez całe życie. W związku z tym to jest praca, której dajemy nasze głowy i serca i mam przekonanie, że dokładamy swoją kosteczkę do tej pracy. Nieraz sobie myślę, że mam nadzieję, że sukces tej pracy nie będzie opisywała definicja Churchilla, który powiedział, że sukces to jest przechodzenie od porażki do porażki bez utraty entuzjazmu. Tak więc chciałabym, abyśmy patrzyli na działalność Rady jako kontinuum. Zaznaczyłam troszkę inaczej ten obszar zmiany systemowej, bo ona jest najtrudniejsza, ale to, co chciałam bardzo podkreślić, to to, że mamy nowe paliwo do naszych działań i nowe źródło motywacji. I tym obszarem jest praca nad rozwojem kompetencji w zakresie zrównoważonych finansów E S G.
Zastanawiałam się, jak w pigułce przekazać Wam dzisiaj na dobry początek najważniejsze elementy dorobku sektorowej rady, chociaż nie lubię specjalnie tego słowa. Ktoś powie, nic nowego, to już było, to takie proste. Mam takie przekonanie, że te proste cele są najtrudniejsze do zrealizowania w dużej skali, bo wymagają współpracy, a sektorowa rada jest właśnie o współpracy. Więc pozwolicie, że teraz na koniec takie najważniejsze przesłania. Budujmy kompetencje do pracy w cyfrowym środowisku. Rozwijajmy postawę uczenia się przez całe życie. Współtwórzmy nowy model uczenia się z wykorzystaniem technologii. Przyjazny, angażujący i odpowiedzialny. Chciałabym, żeby też wybrzmiało kilka myśli, które zebraliśmy de facto w trakcie kolejnych edycji FinSkills. One może niekoniecznie przedostają się do głównego obiegu tego, jak mówimy o sektorze finansowym, a szkoda i dlatego pozwolę sobie je tutaj przytoczyć. Pracując w sektorze finansowym, lepiej rozumiemy świat. Maja Chabińska, cofnę. Maja Chabińska-Rossakowska, I N G Bank Śląski. Branża finansowa nie jest sama dla siebie, jest dla świata. Profesor Bolesław Rok, Akademia Leona Koźmińskiego. I już naprawdę na koniec chciałam przywołać przesłania zeszłorocznej konferencji FinSkills i chciałabym, żeby one były otwarciem dzisiejszej konferencji. Bądźmy społecznością ludzi, która buduje kulturę umiaru, kulturę różnorodności i inkluzywności, kulturę zaufania i dialogu. Twórzmy zrównoważone środowisko pracy w sektorze finansowym. E i S i G. I na koniec sektor finansowy to ludzie. Ludzie, którzy razem chcą tworzyć lepszy świat. I bardzo bym chciała, żeby dzisiejsza konferencja była takim naszym wspólnym czasem powiedzenia, gdzie jesteśmy w tej pracy i co ważniejsze, co zrobić, żeby w sposób odpowiedzialny i zrównoważony posuwać tę pracę do przodu. Bądźcie aktywni, komentujcie na czacie.
Zaczynamy. Oddaję Was teraz pod znakomite, znakomite skrzydła Bartka Cebeńko.
Dziękuję.